Hej, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj Was zapraszam na mierzymy z Sinsaya. Mam tu też swoją asystentkę do mierzenia, tak? Misiu, będziesz mierzyła ze mną? <laughs> Mam tu olbrzymi karton z Sinsaya. Naprawdę fajne rzeczy i mam nadzieję, że będą na mnie fajnie leżały. Chyba jedna albo dwie rzeczy maksymalnie są z jakiejś wyprzedaży, reszta to jest już najnowsza i aktualna kolekcja, czyli trochę nowości będzie, więc jak zawsze najpierw Wam pokażę, co zamówiłam, a potem będziemy sobie przymierzać. Trochę koloru i wpadła mi w oko, zobaczcie, w takim przepięknym kolorze taka kurteczka, bomberka. Fajna, bo taka dłuższa, więc wydaje mi się, że przy moim wzroście będzie to fajnie wyglądało, żeby nie była taka za krótka. Powiem Wam, że fajnie wykonana, bardzo fajny materiał, taki wiecie, typowo bomberkowy, lekko szeleszczący, ale ładnie to wygląda, na zameczek, tutaj mamy kieszonki. Jestem ciekawa jak rękawki, zakończone też takim ściągaczem, na dole też jest ściągacz, tutaj przy szyi oczywiście bez stójki. No typowa taka bomberka, tylko troszeczkę dłuższa, więc bardzo fajna. Kolejna rzecz to zamówiłam sobie, jak zwykle oczywiście paseczki, wiecie, że ja lubię paseczki, taki long sleeve w paseczki. On na stronie był bardziej dedykowany dla <laughs> kobiet w ciąży, ale wiecie co, te rzeczy takie na ciążowy brzuszek, które oczywiście nie mają typowego marszczenia tutaj na ten brzuszek, są po prostu dłuższe i przez to to się fajnie układa i fajnie to wygląda na wyższych osobach, bo jak wiecie, wiecie czy nie wiecie, nie wiem ile z Was jest tutaj też mojego wzrostu, czyli prawie 1,80 m. Często jest tak, że rozmiar większy rośnie wszerz, a mało co jest, wiecie, potem dłuższe. No i jest za krótkie albo za szerokie, więc coś takiego. No zobaczę, jak to będzie wyglądało, zobaczymy, czy takie ciążowe typowe, czy nie. Kolejna rzecz, co to tutaj mamy? A, słuchajcie, zamówiłam sobie taką sukienkę, taką, wiecie, mini, mała, czarna, z prążkowanej takiej dzianiny, z golfem. Takie coś naprawdę basicowego i prostego. Pomyślałam sobie, wiecie, taka mini, obcisła, dopasowana sukienka, na to właśnie taka bomberka, czy czarna ramoneska, do tego martensy w takim czarnym klimacie, czy właśnie coś kolorowego, jakaś kamizelka. No taka basicowa sukienka, prosta, gładka, będzie pasowała do wielu stylizacji, pod marynarkę na przykład. No więc stwierdziłam, że coś takiego bym sobie zamówiła i wzięłam ją w największym rozmiarze, 2 razy XL. Właśnie, bo Wam nie powiedziałam rozmiarów. Ten long sleeve paseczki XL-ka. Czekaj, misiuniu. A słuchajcie, bomberka XL 42. Myszko, nie wolno. Więc taka sukienka. Tak, mam tu mojego małego pomagiera. Chodź tutaj, pokaż się, jakim jesteś łobuziakiem małym. Nie wolno, misiulku, wiesz? Bo pani może będzie musiała coś oddać. <laughs> Dobra, kolejna to jest właśnie chyba sukienka z wyprzedaży.
Tak mi się spodobała, bo to też jest taka dopasowana, długa sukienka, trochę koloru i też sobie pomyślałam, że ona będzie fajnie wyglądała do właśnie takich cięższych butów, do martensów, czarne rajstopy, na to płaszcz. Jestem tylko ciekawa, czy ona będzie na mnie naprawdę długa, czy będzie jakaś śmieszna długość, wiecie. Jak coś potem nie jest takiego typowo maxi, tylko jest do połowy łydki, to to mega śmiesznie wygląda, przynajmniej przy mojej figurze. No ale nic, zobaczymy. Rozmiar też 2 razy XL wzięłam. Takie dopasowane, obcisłe rzeczy zawsze staram się wziąć w większym rozmiarze. Jeżeli chodzi o Sinsay, to właśnie w największym, bo potem w biuście, w biodrach, no nie wiadomo, czy to będzie, wiecie, dobre. I z wyprzedaży chyba też wzięłam koszulę żółta. Ona na stronie wyglądała bardziej taka limonkowa. Tutaj jest taka typowo żółta i to chyba nie do końca jest mój kolor. Zresztą zaraz przymierzymy, to też potem dacie mi znać, co myślicie. Wzięłam ją w rozmiarze L. Fajna, bawełna, tak mi się wydaje, że to jest bawełna, ewentualnie z jakąś domieszką, ale wiecie, taka typowo koszulowa tkanina. Ja lubię takie proste koszule, wiecie, do jeansów, czy luźno, czy w kasana, czy jako taka narzutka na przykład na jakiś top biały czy czarny. Można to fajnie wystylizować. I drugą koszulę sobie wzięłam też z takiej serii oversize, w takim fuksjowym kolorze. Też bardzo ładny, wy wiecie, że ja lubię takie kolory. I jakoś tak mam, wiecie, ostatnio przez tą pogodę zimową tak trochę odeszłam od tych kolorów. Trochę bardziej tak stonowane były moje outfity. Natomiast mam nadzieję, że wiosna za pasem, zaraz będzie potem lato i jednak tych kolorków trochę mi w tych moich stylizacjach brakowało. Wzięłam też, słuchajcie, takie spodnie. Spodnie tak, o kurczę. <laughs> Wzięłam je w rozmiarze 2 razy XL, bo wiecie, to są takie garniturowe spodnie, szerokie i one powinny tak, moim zdaniem, być takie o rozmiar większe, ale wzięłam 2 razy XL-kę. <laughs> Jezu, jakie to jest wielkie. Mam nadzieję, że nie mówię Wam teraz, że oh my god, jakie to jest wielkie i tak dalej, i się okaże, że będzie dla mnie dobre. Mam nadzieję, że nie. Przymierzymy, nawet jeżeli będą na mnie za duże. Oby były. <laughs> Ale fajne są. No kurczę, szkoda, że wzięłam 2 razy XL-kę. Mogłam wziąć w sumie dwa rozmiary. Już Wam ostatnio o tym mówiłam, że ja to tak mam, że zamiast wziąć od razu dwa rozmiary, jak coś fajnego mi wpadnie w oko, to wezmę albo za duży, albo za mały, w sensie, że wezmę tylko jeden i potem się okazuje, że te rzeczy są wyprzedane. I słuchajcie, wzięłam też trencz. Odstawię sobie to pudełko, żebyśmy tu mieli więcej miejsca. Wzięłam trencz, dlatego że wypatrzyłam go na Instagramie. Już dużo dziewczyn właśnie pokazywało, że naprawdę warty uwagi. W niedrogich pieniążkach, 119,99. Mam nadzieję, że to jest ta cena, za którą zamówiłam ten płaszczyk, bo to różnie bywa, słuchajcie. Czasem cena na metce w ogóle nie jest spójna z ceną na stronie i przeważnie jak coś jest takiego mega rozreklamowanego właśnie przez youtuberki, instagramerki, to potem się okazuje, że firma, słuchajcie, podnosi cenę i to już też dziewczyny o tym mówiły, że niestety tak się dzieje.
I taki jest ten trenczyk. Fajny materiał, taki delikatnie, wiecie, jakby taki, z takim efektem peach. No jest to poliester, ale no ładnie wygląda. Też sobie przymierzymy na rękawkach takie typowo dla trencza takie zapinki. Takie tutaj ma klapy z przodu, pasek, ładne guziczki, słuchajcie, ma takie jakby drewniane, czarne. No bardzo ładny. Mam nadzieję, że coś fajnego mi się trafiło w tym zamówieniu. Dobra, słuchajcie, mierzymy, zaraz zobaczymy, jak to wszystko na mnie wygląda. I trzymajcie kciuki, żeby jednak coś mi pasowało, żeby to nie było kolejne nieudane mierzymy tak jak to z Zary. Tak się jeszcze na szybko odniosę do tych zakupów moich z Zary, waszych komentarzy. Wiele z Was ma problem ostatnio z zakupami w Zarze, jakby forma, kroje tych ubrań są jakieś dziwne, takie pudełkowe i niższym nie pasuje, wyższym nie pasuje, coś nie leży, a powiem Wam, że Zara zawsze słynęła z takiej dobrej jakości, dużo osób lubiło Zarę, ja też swego czasu lubiłam Zarę i co nie zamówiłam, zawsze znalazłam coś fajnego. A teraz tak mam, że właściwie co zamówię w Sinsayu czy w Reserved, to te rzeczy dużo lepiej na mnie leżą. Tutaj jeżeli chodzi o jakość, wykonanie i tak dalej, tu na ten temat nie chcę mówić, natomiast chodzi o krój, o rozmiarówkę, no to powiem Wam, że Sinsay dużo fajniej a Reserved to już w ogóle, jednak chyba Reserved najbardziej lubię. Dobra, mierzymy, misiu, co? Też byś coś pomierzyła? No ty śpiąca jesteś. <laughs> Zaczniemy mierzenie od sukienek. Pierwszą sukienką jest ta sukienka w paski, która miała być maxi. Dla mnie niestety maxi jest nie do końca, ale wydaje mi się, że ta długość też jest ok. Wiadomo, że teraz jestem bez butów i na boso. Fajnie to będzie wyglądało moim zdaniem do martensów, do tenisówek. Bardzo dobrze się w niej czuję, mimo że jest taka dopasowana. To te asymetryczne paski, paseczki moim zdaniem trochę ukrywają mankamenty figury i dobrze to wygląda. Też przez to, że ta jest asymetria tutaj na biuście, przy większym biuście, <laughs> czyli takim jak moim, wydaje mi się, że też jakby, wiecie, ten biust tak nie wychodzi do przodu. Gdyby ten pasek był cały tak na środku, no to podejrzewam, że wiecie, optycznie jeszcze dodatkowo powiększałby tutaj biust. Tu wszystko ładnie leży, tak wygląda z tyłu. Też tutaj jest bardzo komfortowo, bym powiedziała. Naprawdę fajna, przyjemna, miła sukienka, taka wiecie, naprawdę wygodna. Taka sukienka dres, czyli coś, co możemy sobie ubrać tak na co dzień, czy do pracy, jak nie mamy jakiegoś mega biznesowego spotkania. No i wydaje mi się, że fajnie się wpasuje też w takie moje outfity, wiecie, ja nie lubię jakichś szpilek i czegoś bardzo eleganckiego, lubię, nawet jeżeli jest jakaś marynarka, to przełamana właśnie jakimś takim sportowym akcentem, a ta sukienka jest właśnie taka bardziej codzienna, sportowa, na wiosnę też będzie fajnie wyglądała do ramoneski, do tenisówek. Naprawdę bardzo fajna sukienka. Dajcie znać, co myślicie, czy ją zostawić. Ona chyba właśnie była z wyprzedaży i była w atrakcyjnej cenie. Jestem pod wrażeniem, bo powiem Wam, że ja ogólnie nie lubię takich dopasowanych rzeczy. Ale tak jak mówię, przez to, że coś tutaj się dzieje, prześrodek też idzie tak ładnie, to łączenie jakby tych pasów, Wydaje mi się, że to jakby tak poprawia sylwetkę. Naprawdę bardzo, bardzo fajna sukienka. Mimo że trochę się bałam właśnie tych pasów, że wiecie, tak poszerzą i że to nie będzie dobrze wyglądało, a jestem bardzo mile zaskoczona. Czarna to oczywiście taki klasyk i powiem Wam, że fajnie leży, bardzo ładnie wygląda, ale w tej w paski chyba się lepiej czułam. Wiadomo, że teraz <laughs> nie będę ubierać rajstop, więc taka nieopalona noga nie wygląda dobrze przy takiej czerni, ale czarne, grube rajstopy, też martensy, czy nawet jakieś botki na obcasie. Wiecie, to jest taki klasyk. Taka zwykła, czarna mini z golfem i tak jak mówię, na to jakaś ramoneska, marynarka, właśnie taka różowa, jak mam taką, wiecie, z H&M-u czy z Zary. Fajnie będzie wyglądało. No czarny to taki klasyk. Nie wiem jak z jakością tego prążka, jak on się będzie sprawdzał. Rękaw, zobaczcie, też jest nawet długi jak na mnie, więc spoko. Jeżeli chodzi o rozmiar, no to ten rozmiar jest na mnie dobry, mniejszego bym nie zamówiła. Też bym nie chciała, żeby ona była taka, wiecie, mega opięta. Nie lubię po prostu się czuć, że to wszystko jest takie przylepione do mnie. No i jednak przy dużym biuście tutaj, żeby się nam tu nieładnie nic nie ciągnęło, no to ten rozmiar jest idealny. Tak to wygląda, zobaczcie, ładnie też podkreśla pupę, wszystko ładnie leży. Dajcie znać, co myślicie, ale wydaje mi się, że taki basic w szafie też dobrze mieć. O, właśnie na to trencz narzucić. O, to od razu sobie przymierzymy trencz, bo to też będzie fajnie wyglądało właśnie jako taki bazowy, basicowy outfit. Trencz jest też takim basiciem, zawsze dobrze mieć w szafie właśnie trenczyk. No i taka czarna sukienka mini, nawet jak ona byłaby taka mega fajnie długa, też by to fajnie wyglądało. Ale słuchajcie, pozapinane, muszę poodpinać te guziczki. I już mierzymy. Do tego trencha byłam bardzo ciekawa. Wow, słuchajcie, długi rękaw. Nie jakiś ekstremalnie długi, ale długi. Wow, fajny jest ten płaszczyk, powiem wam. O, zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Super. Można się tu fajnie też zawiązać. Aha, bo on ma... No wiecie, możecie sobie tego nie zapinać, tylko właśnie wiązać. Ja bym to tak zawiązała pomimo tej klamry. No, bardzo fajnie. Aha, jedyny minus, nie ma z boku kieszeni. Nie ma jak włożyć rąk w kieszenie, co ja lubię akurat osobiście, mieć tutaj kieszenie z boku. Są tylko kieszenie, imitacja kieszeni jest tutaj na tych patkach. Ale powiem Wam, że naprawdę fajny jest ten płaszcz. Zobaczcie, jaki długi rękaw. Podkreślam, mamy 1,80 m wzrostu i złodziejskie ręce. Bardzo fajny, tak wygląda z tyłu.
Wszystko ładnie leży. Myślę, że spokojnie, jeżeli nie lubicie takiego oversize'owego płaszcza, no bo mam go teraz zarzuconego na tą sukienkę, która jest dopasowana, więc jak lubicie taki trenczyk na właśnie takie obcisłe, dopasowane rzeczy, to można wziąć nawet rozmiar mniejszy, natomiast ja lubię, wiecie, ubierać taki trencz też na dres, więc wiadomo, że musi być trochę więcej luzu. No i też nie lubię, jak ten płaszcz jest taki na styk. Wolę, jak jednak jest troszeczkę luźniejszy, ale powiem Wam, że no naprawdę za te pieniądze naprawdę super. Bardzo ładnie wygląda. Te rękawy, słuchajcie, wiecie, że ja zawsze mam problem z rękawami i jak coś przymierzam, to pierwsze co się jaram, to wow, jakie długie ręce, albo jak są jakieś długie nogawki. I powiem Wam, że po raz kolejny Sinsay zaskoczył mnie na plus, ponieważ i jeansy mają długie nogawki i właśnie rzeczy, które mają długi rękaw, to ten rękaw jest naprawdę długi, nawet dla takich ekstremalnie długich rąk jak moje. Bardzo fajny. Jest to poliester, ten materiał nie jest, wiecie, jakiś taki top, natomiast za te pieniądze to wydaje mi się, że nic ładniej odszytego i wygląda naprawdę dobrze. Nie wygląda to tanio. Wiadomo, jak dotkniemy sobie ten materiał, to czuć, że to jest bawełna, że to jest poliester, ale jestem bardzo mile zaskoczona. Bardzo fajny płaszczyk i ma taki bardzo ładny kolor. Nie jest to taki typowo kamel, nie jest taki, wiecie, zimny, ale też nie jest jakiś taki mega ciepły, jest taki bardzo beżowo-piaskowy, bym powiedziała, nawet wpadający w taki szarawy odcień. Wiadomo, że kamera nigdy nie oddaje tych kolorów tak, jak one wyglądają na żywo, ale to Wam polecam, słuchajcie, jeżeli szukacie jakiegoś trenczyku w dobrych pieniądzach, który będzie wyglądał ładnie, wiecie, te klamry, to wszystko jest takie obszyte materiałem i naprawdę dobrze wygląda. Nie wygląda to jakoś ekstremalnie tanio. Ja, słuchajcie, zastanowię się nad tym płaszczem, bo naprawdę bardzo mi się podoba. Był chyba też czarny. Tak mi się wydaje, że były dwa kolory, więc jak polujecie też na czarny, to też jest w takim kolorze, aczkolwiek dla mnie trencz to jednak jest taki klasyczny beżowo-piaskowy kolor, ewentualnie jakiś taki kamel. No super, słuchajcie, bardzo fajny płaszcz. I czy tak rozpięty właśnie luźno na taką właśnie czarną sukieneczkę, na jakąś randeczkę. Za niedługo, wiecie, walentynki. I taka mała czarna, słuchajcie, właśnie jakieś fajne rajstopy, botki. Widzicie, makijaż, czerwone usta i naprawdę taka sukienka właśnie zawsze się fajnie sprawdza. Tak już jestem w tej sukience, to od razu przymierzymy tą bomberkę, bo też jestem jej bardzo ciekawa. A taka kurteczka też by mi się przydała. No słuchajcie, tutaj ten rękaw też nie jest najgorszy.
O, tak to wygląda. Do takiej sukienki też spoko. Mógłby być tak, wiecie, o 2 cm dłuższy, ale tak jak mówię, nie upieram się, bo i tak na to, jak mierzyłam różne inne bomberki, nie wiem, tam z H&M-u, czy w ogóle, wiecie, ZARA to już w ogóle, ZARA ma ekstremalnie krótkie rękawy i nogawki, no to naprawdę fajnie to wygląda, zobaczcie. Bardzo fajne. Ładnie wykonana, oczywiście ona jest ocieplana, więc coś, tak patrzę na siebie w podgląd, że wow, w tym kolorze. Mi chyba jest dobrze w takich kolorach, co myślicie? Naprawdę podoba mi się. I to będzie też właśnie na bluzę, na taką sukienkę. Uważam, że w takim outficie, jak jestem teraz, do tego botki, nawet na jakimś takim lekkim obcasie. I też będzie taki fajny outfit, właśnie taka sportowa kurteczka, a pod spodem coś bardziej elegancko i tak właśnie mi się podoba. Lubię tak przełamywać, nawet jeżeli to jest coś bardziej, wiecie, jakiś obcas, no to już żeby ta kurtka była taka bardziej sportowa. Wow, bardzo fajna i powiem Wam, że rozmiar też jest super, bo mimo tego, że ona jest długa, zobaczcie, to bez problemu się nawet tutaj w moich bioderkach zapnę, wszystko ładnie leży, tak wygląda z tyłu. Naprawdę fajna kurtka, słuchajcie, no mega fajna. W ogóle tą kurtkę to jedna z Was mi podesłała na Instagramie. Kasia, czy Ty widziałaś tą bomberkę, czy Ty widziałaś ten kolor? I ja mówię, wow, no jak już są już nowości z Sinsaya, to trzeba coś pozamawiać, coś pomierzyć. Bardzo mi się podoba ta kurteczka, wiecie, nie wiem, jak to się będzie nosiło, to też jest wiadomo poliester. Wiadomo, że jakby Sinsay, jak widać, szyje naprawdę fajne rzeczy, bardzo fajnie szyje, to są bardzo fajne kroje, bardzo mi się to podoba. Natomiast w związku z tym, że ceny są atrakcyjne, to wiadomo, że ten materiał, wiecie, to też nie jest jakaś jakość nie wiadomo jaka, więc nie wiem, jak to się będzie sprawdzało w noszeniu. Nie wiem też, jak, wiecie, po praniu, czy ten wypełnienie się w jakiś sposób nie zbije. Natomiast ona jest bardzo fajnie pikowana, więc wydaje mi się, że to wszystko powinno się fajnie trzymać. Ale kolor, słuchajcie, jest obłędny. Po prostu jest obłędny. Bardzo mi się podoba właśnie połączenie czerni z taką fuksją. Ale krój kurtki, no słuchajcie, no same ochy i achy, naprawdę, no tak mi się podoba. Dajcie tylko znać, czy wiecie, czy ten rękaw nie jest przykrótki. Czy ona dobrze wygląda, bo ja się mogę zachwycać, a zaraz mi napiszecie, że nie, że to jednak nie jest to. No tak jak mówię, kolor, rewelacja. Dobra, przymierzymy te spodnie <laughs> i jakiś topik i te koszule i zobaczymy jak reszta. Topik, słuchajcie, bardzo fajny. Zobaczcie, jak ładnie leży. Długi rękaw, naprawdę długi rękaw, bardzo przyjemna dzianina. Taki naprawdę otulający, wygodny, będzie fajnie wyglądał do jeansów. No wiecie, taki long sleeve zapinany na guziczki, paseczki, będzie wyglądał do wszystkiego fajnie. I fajne jest to, że to nie jest taki typowo, wiecie, biały kolor, tylko to jest taki jakby naturalny kolor, nawet nie taki beżyk, wiecie, taki beżowy kolor płótna, nie wiem, czy wiecie, o co chodzi. I do tego są takie drewniane jakby guziczki, oczywiście one nie są drewniane, o, zobaczcie.
Tylko są taką imitacją drewna, bardzo fajnie to wygląda. I słuchajcie, ubrałam te spodnie. A, no i nie widać na tym topie, że to jest top ciążowy. Bardzo ładnie leży, więc polecam. Ma troszeczkę taki dłuższy przód, ale mi się wydaje, że i tak przeważnie nosimy to tak zbluzowane, więc można sobie ten przód podnieść, żeby nie było widać, że on jest taki <laughs> dłuższy, albo właśnie do spodni. Dobra, pokazuję Wam te spodnie, zobaczcie to. To jest rozmiar 2 razy XL. A pokazuję Wam to specjalnie, ponieważ wiem, że wiele z Was tutaj na moim kanale, jak oglądacie Mierzymy, to piszecie mi, że dużo z Was właśnie ma mój rozmiar. Czyli na przykład jak zamawiałam jeansy z Sinsaya 44, ja wiecie, ja się nie wstydzę swoich rozmiarów, zawsze Wam powiem prawdę, to te 44 są na mnie dobre i to jest jakby największy rozmiar jeansów dostępny na stronie z Sinsaya, więc tym tropem poszłam zamawiając te spodnie, czyli wzięłam największy rozmiar, czyli 2 razy XL, ale tu L-ka, spokojnie dziewczyny, ale zobaczcie, jakie zajebiste są te spodnie, po prostu ekstra. Do bluzy, do właśnie takiego long sleeve'u. Oczywiście wyglądam teraz jak clown, <laughs> bo wiadomo, że jak tu jest tak dużo, no to tu też jest sporo za dużo i one się nie układają, więc nie pokażę Wam, jakby to mogło, o może prędzej w ten sposób jakoś tak. Naprawdę fajne spodnie, myślę, że też będą ładnie podkreślały pupę, oczywiście w dobrym rozmiarze i nawet do tego long sleeve'a, zobaczcie, tak na beżowo, na to trenczyk albo właśnie jakaś ramoneska i będzie fajnie to wyglądało. A top naprawdę rewelacja, powiem Wam, jest taki przyjemny, taki trochę jakbyście były w piżamie, ale wiecie, on nie wygląda jak piżamka, tylko jest taki przyjemny właśnie dla skóry. Bawełna także naprawdę fajny, elastyczny, fajnie się naciąga, mega, naprawdę, słuchajcie, ekstra, więc czasem warto też popatrzeć na te rzeczy dla kobiet w ciąży, jeżeli tak mówię, one nie są takie typowo ciążowe, bo naprawdę można też trafić coś dłuższego, o może w ten sposób. No, ale spodnie nie. Spodnie wyglądają w ogóle jakby były lniane, są tak, wiecie, to jest taki materiał, który wygląda jak taka typowa tkanina. Bardzo przyjemny, to też jest poliester, ale są przewiewne. No i wiadomo, że takie luźne, więc to też będzie fajnie wyglądało i też bym właśnie to widziała do jakichś też czarnych outfitów, nawet czarna góra, czarne buty, jasne spodnie i na to trenczyk. Albo właśnie na lato, albo na wiosnę, słuchajcie, wiecie, te z Was, które mają ładny brzuch, co mi się mega podoba, to właśnie takie luźne spodnie i do tego taki topik kusy i na to właśnie jakaś ramoneska albo jakaś taka koszula tylko zarzucona. Mega mi się podobają takie stylowe, no ale niestety mój brzuch nie nadaje się, żeby nosić takie odkryte, znaczy top z takim odkrytym brzuchem, no nie, nie chciałabym nikogo straszyć, a przede wszystkim sama bym się źle czuła. Mega są te spodnie, no wielka szkoda, że są na mnie za duże.
Ale dobra, jeszcze przymierzę sobie te dwie koszule i chyba będziemy mieć wszystko. Powiem Wam, że nie czuję się dobrze w tym żółtym kolorze. Chyba to jednak nie jest mój kolor, przynajmniej nie ten odcień żółci. Ale jeżeli lubicie takie koszule w takim kolorze, to krój, rękaw, wszystko naprawdę bardzo udana koszula. Dłuższy tył, ubrałam właśnie do leginsów, żeby zobaczyć, czy to będzie się nadawało. Bardzo ładnie zasłaniają pupę, więc nawet przy moim wzroście jest na tyle długa, że spokojnie można nosić do leginsów. Bardzo fajna jest ta koszula, taka też przyjemna, mimo że ona jest taka sztywna, także trochę ją słychać, jak się ruszamy, że tak powiem. Ale naprawdę bardzo fajna. Szkoda, bo no nie ten kolor. Ona chyba teraz była też na promocji. Oczywiście wszystkie rzeczy Wam podlinkuję, żebyście mogły sobie kliknąć i od razu zamówić. Ewentualnie pamiętajcie o tym, że jeżeli cokolwiek z mojego mierzymy aktualnie nie jest dostępnego na stronie czy w Waszym rozmiarze, to warto dodać sobie to do powiadomień, dlatego że jeżeli chodzi o Sinsay, to słuchajcie, to się co chwilę tak zmienia, że jak coś jest wyprzedane, to za chwilę znowu wraca pełna rozmiarówka albo poszczególne rozmiary. Takie są roszady na stronie tych ubrań, że naprawdę, jeżeli coś Wam wpadnie w oko, to dodajcie sobie to do obserwowanych, do ulubionych, czy tam do powiadomień i na pewno jeszcze wrócą te rzeczy. Bardzo fajna koszula, bardzo mi się podoba. Tak wygląda z tyłu, ten kołnierzyk tutaj, tak mówię, fajna, taka dłuższa do leginsów czy do jeansów. No i wiecie, to jest taka koszula, jak ja to zawsze mówię, z którą można zrobić mnóstwo rzeczy. Można sobie tu fajnie to <clears throat> zawiązać i mieć, wiecie, bardziej taką krótszą, coś bardziej sexy, że tak powiem. Jeżeli macie fajną figurę właśnie i chcecie ją pokazać. Ja nie lubię tak do końca chodzić, więc można sobie to naprawdę na milion sposobów. Można sobie rękaw podwinąć, do jeansów można sobie wkasać, naprawdę milion sposobów. Dobra, została mi jeszcze ta fuksjowa, a to chyba jest mój kolor, więc szybko mierzę, mam nadzieję, że ona będzie na mnie dobra. Niestety, słuchajcie, ale krój tej żółtej był dużo fajniejszy. Ta też na stronie widnieje jako koszula oversize. Jest fajna, bo jest troszeczkę dłuższa również z przodu i podobają mi się te rozcięcia z boku. Bardzo lubię tak skrojoną koszulę, moim zdaniem to naprawdę dobrze wygląda, zwłaszcza jeżeli nosimy ją puszczoną, ale nawet w momencie, kiedy chcemy ją sobie tak podwiązać, jak przed chwilą Wam pokazywałam tą żółtą, to przez te rozcięcia z boku, wiecie, ten tył nam się tak nie ciągnie, tylko o, złapiemy sobie tak i to też dobrze wygląda i ten tył zostaje tutaj tak ładnie puszczony z tyłu. Rękaw jest też krótszy, mimo że to jest ten sam rozmiar, więc ona wychodzi na większą, tutaj jest szersza, troszeczkę dłuższa, natomiast rękaw jest krótszy. No i w tej koszuli musiałabym sobie już ten rękaw podwinąć. Dla mnie to nie jest problem, bo ja bardzo często podwijam rękawy w koszulach, po prostu jest mi tak wygodniej. Wolę chodzić w podwiniętych rękawach niż tak standardowo zapiętych tych mankietach. Zobaczcie, super to wygląda i też do jeansów, do każdego koloru, do leginsów, do jakichś fajnych shortów, już tak bardziej pod kątem takiej cieplejszej pogody, bardzo fajnie i bardzo podoba mi się, jak wygląda moja uroda, moja cera współgra po prostu idealnie z tym kolorem fuksjowym. Trochę też się tak ciągnie do tyłu, ale to jest właśnie też dlatego, że ona jest taka mega luźna. Powiem Wam, że mam z Sinsaya chyba 3 koszule tego typu. Czarną, zieloną i chyba jeszcze jakoś, już teraz nie pamiętam. Bardzo dobrze mi się nosi te koszule. Czarną też męczę ostatnio na jakieś imprezy. Takie właśnie, żeby ta koszula zrobiła taki bardziej wizytowy charakter i nic się z tym nie dzieje. Koszule są w naprawdę dobrych pieniądzach, więc też nie ma sensu, wiecie, jeżeli chcecie taką zwykłą, prostą, oversize'ową koszulę. Były też białe, właśnie czarne, no różne są te kolorki. Figuniu, nie wolno, zostaw. Figa po prostu też by chciała coś poprzymierzać, tak? Jakieś pieskowe mierzymy trzeba zrobić. No, także słuchajcie, uważam, że to mierzymy jest bardzo udane, że te rzeczy w tych pieniądzach są bardzo udane. Bardzo podoba mi się to, jakie są kroje, fasony. To naprawdę dobrze leży i wydaje mi się, że tak samo będzie fajnie leżało i na wyższych dziewczynach, jak też na niższych, szczuplejszych, większych rozmiarach. Naprawdę bardzo lubię Sinsay. Brakuje mi czasem w niektórych produktach jednak tej jakości, na którą też zwracam uwagę. Natomiast tak mówię, klasyczna koszula, która jest właściwie z takiego samego materiału jak w Zarze, czy w Reserved, czy gdziekolwiek. Prążkowana sukienka, jedna czy druga, to też jest materiał, który jest standardowo w wielu sieciówkach, nie ma sensu przepłacać. Trencz też jest naprawdę trafiony. Wszystko mi się podoba z dzisiejszego mierzymy. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, co Wam wpadło w oko, co Wam się podoba na mnie, co powinnam zostawić. Jak zawsze zresztą, zawsze czekam na Wasze komentarze i dopóki nie wejdzie film i tak co najmniej 2 dni czekam na Wasze komentarze, dopiero wtedy coś zwracam czy wymieniam. Po prostu liczę się też z Waszym zdaniem, bo też fajnie, jak czasem jednak ktoś swoim okiem oceni. Myślę, że to jest tak samo, jak chodzimy na zakupy. Ja na przykład czasem lubię chodzić sama na zakupy, ale często jednak zabieram Michała, który też zawsze fajnie doradzi. Lubię chodzić na zakupy z koleżankami czy z mamą. Takie, wiecie, babskie shoppingi też są fajne, jednak zawsze ktoś na nas popatrzy swoim okiem i może też coś doradzić. Więc czekam na Wasze komentarze. Mam nadzieję, że Wam się mierzymy podobało. Zostawcie łapkę, jeżeli tak, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki. Pa, pa!